W Passacie szyba sama opadła, rozwalił się tutaj niestety mechanizm. Trzeba tak odkręcić tu trzy śrubki, tylko uważać, żeby silnik nie spadł i rozwiercić te cztery nity. No, mechanizm już zamontowany, przy montażu tylko trzeba uważać na to, że tu na krzyż idą i silniczek zamontować delikatnie, żeby tam się nic nie rozpadło, bo tylko problem ze składaniem. Przy montażu na drzwi trzeba pamiętać, że najpierw wchodzi dolna część i trzeba ją nasunąć, bo tam trochę przeszkadzają dwa elementy właśnie od prowadnic. Po zmontowaniu wszystkiego, to są śruby od montażu szyby. Trzeba oczywiście sprawdzić, czy udało się wszystko i czy wszystko działa. No tak wygląda wszystko po montażu. No, montujemy boczek, tu są trzy śruby na krzyżaka i od dołu dwa torksy na 25. Bardzo ważne, jak już wszystko zmontujecie, sprawdźcie, czy wszystko na pewno chodzi, ponieważ czasami się zapomina wpiąć jakieś wtyczki. Szyby chodzą, zamykanie, otwieranie też chodzi i gotowe.